Ojca nie ma.
Weź te szkity, zajmujesz całą kanapę!
Ej! Trochę szacunku dla ludzi pracy. Nogi mi odpadają.
Pracy. Zaraz się rozpłaczę. Praca to jest wtedy, jak się zarabia prawdziwą kasę.
Tak? A zrobiłeś w życiu chociaż jedną złotówkę? Nie robię?
No, Franek to ma teraz prawdziwy szmal.
Mhm.
W życiu takiej kasy nie widziałem. Zamknij się.
Na pewno.
Jakiej kasy? Franek, o co chodzi? Skąd masz pieniądze?
A, takie gadanie.
Jakie gadanie? Mów.
No jak to skąd? Dealuję!
Co? Rozprowadzasz narkotyki?
Jakie narkotyki? Prowadzę czysty biznes, wyluzuj.
Mów, o co chodzi.
Piszę rozprawki z biologii ludziom ze szkoły. Ja pracuję, oni płacą, wszystko na legalu.
W jakim legalu? Przecież to jest nieuczciwe.
Sprzedaję prawa autorskie.
Kochanie, prawa autorskie są niezbywalne. To jest oszustwo. Wiesz o tym dobrze. I jeżeli chcesz komuś pomóc, to po prostu weź kolegę, usiądź z nim, wytłumacz mu.
To nie są moi koledzy.
Masz tego więcej nie robić, rozumiesz? Zabraniam ci.
Zabraniasz, bo nie masz argumentów.
Poczekaj, wróci ojciec, to ci z dupy zrobi jesień średniowiecza, gówniarzu.
Julka, no co, jak ty się wyrażasz? Jak ty mówisz?